Cześć, oto Huawei P50 Pro, podobno najlepszy fotograficzny smartfon, jaki kiedykolwiek powstał. Tak przynajmniej twierdzi DxO. Ale my, sceptycy z natury, woleliśmy sami sprawdzić, jaki niewyzwolony potencjał drzemie we wnętrzu tego telefonu. P50 Pro trafił na rynek prawie rok po spodziewanej dacie premiery. To spore opóźnienie, ale nie zmienia faktu, że obiecywaliśmy sobie po tym telefonie bardzo wiele. W tym materiale omawiamy głównie kwestie fotograficzno-filmowe, ale zaczniemy od krótkiej prezentacji samego telefonu. Ocena wyglądu to oczywiście kwestia subiektywna. W P50 Pro od razu rzuca nam się w oczy podwójna wyspa z aparatami. O tym, co to za aparaty, powiem za moment. Poza tym jest to telefon, który wygląda bardzo, bardzo podobnie jak wcześniejsze modele z serii P. Widać szczególne podobieństwo do P30 Pro. P50 Pro to już druga generacja telefonu, którego sercem jest HMS, czyli Huawei Mobile Services. P50 Pro waży 196 gramów, ale nie czuć tego w dłoni. Pozycja czytnika linii papilarnych może być trochę dyskusyjna, ale według mnie jest bardzo dobrze, choć niektórzy widzieliby ten czytnik nieco wyżej. Za to szybkość jego działania przypomina najlepsze czytniki montowane na krawędzi lub z tyłu obudowy. Przejdźmy teraz do systemu foto. Z przodu jest jeden aparat 13 megapikseli z autofokusem. Zrobimy nim selfie i nagramy wideo 4K 30 klatek na sekundę. Ciekawiej jest jednak z tyłu. Podwójną wyspę i związaną z nią filozofię rozmieszczenia aparatów nazwano Dual Matrix. Pierwszy górny okrąg mieści aparat podstawowy, ultraszerokokątny oraz monochromatyczny, czyli czarno-biały. Aparat ultraszeroki ma 120-stopniowe pole widzenia, wyjątkowo szerokie jak na telefony tej marki, natomiast monochromatyczna kamera to powrót do tradycji jeszcze z czasów P20 Pro. Te aparaty to jedna strona medalu, w drugim okręgu znalazł się tylko jeden aparat, za to z zoomem optycznym 3,5 raza, który odpowiada 95 mm obiektywowi klatki małoobrazkowej. To dobry wybór, nawet lepszy niż pięciokrotny zoom, który często skutkuje zbyt wąskim polem widzenia w wielu sytuacjach. Dodatkowe elementy na tej drugiej wysepce to mikrofon kierunkowy ukryty za drobną siateczką oraz laserowe wspomaganie autofokusa. Jednak nie milimetry ani zoom optyczny są tu najważniejsze. Huawei zapewnia nas, że przyłożył bardzo dużą wagę do jakości zdjęć na pośrednich krotnościach zoomu, czyli mowa tutaj o zoomie hybrydowym. Co ważne, nie tylko zdjęcia zoomu optycznego, ale też te inne wyglądają dobrze. Nie pasuje nam sugerowane 3,5 raza lub hybrydowe 10 razy, to spokojnie zmniejszamy lub zwiększamy przybliżenie i pyk, robimy zdjęcie. Zoom 2 razy, jak i 8 razy wyglądają dużo lepiej niż u poprzednika. Od powiększenia 0,5 raza, czyli najszerszego kąta widzenia, do maksymalnego przybliżenia 100 razy mamy aż 200-krotną zmianę ogniskowej wirtualnego obiektywu, jaką tworzą 4 aparaty z tyłu.
4, bo również dane z aparatu monochromatycznego są wykorzystywane w procesie powstawania zdjęć. Jak to się dzieje? Huawei tego nie zdradza. Bardzo duże przybliżenie nie jest już tak mocno użyteczne, ale zawsze warto je przetestować, a nuż w kadrze pojawi się jakiś ciekawy motyw, który mimo wszystko warto będzie uchwycić na zdjęciu na dużym przybliżeniu. Podczas filmowania można korzystać z zoomu od 0,5 do 15 razy dla 4K oraz 20 razy dla Full HD, czyli mamy 30 lub 40-krotną zmianę ogniskowej. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że możemy zoomować dowolnie w trakcie filmowania w całym zakresie. Filmy 4K da się rejestrować także przy 60 klatkach na sekundę. Ich jakość jest równie dobra jak przy 30 klatkach. Trzeba tylko zaakceptować fakt, że wtedy minimalny zoom to jeden raz. Idąc dalej, ogromną zaletą P50 Pro jest skuteczna cyfrowa stabilizacja obrazu. Podczas fotografowania zarówno aparatem głównym, jak i aparatem z zoomem optycznym działa też stabilizacja optyczna. Aplikacja aparatu Huawei P50 Pro to kontynuacja już znanego nam rozmieszczenia przycisków i trybów fotografowania oraz filmowania. Ich kolejność możemy sobie ustawić według uznania. Opcji jest niewiele, tak by użytkownik mógł skupić się na zdjęciach, a nie grzebaniu w ustawieniach. Jedyne, co zawsze zmieniam w opcjach aparatu, to wyciszenie odgłosu migawki i aktywacja przesuwnego spustu migawki. Można go umieścić w zasadzie w dowolnym miejscu kadru. Czy pozostało coś, co jeszcze warto dodać? Tak. P50 Pro ma tryb Pro, czyli manualny, co w zasadzie nie jest nowością, ale warto o tym pamiętać. W serii P40 był on potraktowany po macoszemu, a pliki RAW z P50 znowu pokazują ogromny potencjał wszystkich aparatów. To oczywiście zabawa dla wytrwałych, ale jeśli do takich się zaliczacie, nie będziecie rozczarowani. Podsumowując, czy Huawei P50 Pro sprawdza się jako dobry aparat i kamera wideo? Odpowiedź brzmi tak. Jednak producent nie może spoczywać na laurach. Kolejna generacja będzie musiała zaoferować coś więcej, coś unikalnego, bo konkurencja nie śpi i spóźniona premiera tego modelu to nic dobrego. Ja tymczasem pójdę jeszcze porobić zdjęcia, a Wy dajcie znać w komentarzach, jaka jest Wasza opinia o Huawei P50 Pro. Jeśli film Wam się podobał, dajcie też łapkę w górę i suba. Miłego dnia!